Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Lecimy dzisiaj z teścikiem wyrzutni Poison od SRPyro, 25 strzałów w kalibrze 20 mm. Kosteczka naprawdę robi mega robotę, ma bardzo fajny, unikatowy efekt. Dlatego postarałem się zakupić nową partię. Partia z 2020 roku, co zaraz pokażę Wam. Na dole jest tutaj informacja 2022, czyli kosteczka już świeższa, bo partia 2021, która pokazała się na rynku, naprawdę robiła mega, mega robotę. Dużo osób mówi, że 2022 jest już delikatnie osłabiony. Ja jestem przekonany, że kostka naprawdę zrobi robotę, tym bardziej, że stara wersja była do kupienia za około 55 zł, 50-55 zł, a nową możecie dostać na promocji już za 35. Mi się chyba te udało kupić na arce za 34 zł za sztukę. No i żeby nie było nudno, zrobimy sobie teścik dwóch poisoników w tym samym czasie. Mam nadzieję, że te efekty będą się fajnie dublować. Teścik pojedynczej sztuki jest już na kanale, a tutaj będzie coś innego. Mam nadzieję, że to fajnie, fajnie wyjdzie. Rzut oka jeszcze na parametry tej kosteczki. Tutaj był rok. Z tej strony mamy gramaturę, czyli 150 gramów mieszaniny pirotechnicznej na całą wyrzutnię. Kategoria F2, kod produktu CL4822A. No i F2, tak jak wspominałem. Naprawdę powiem Wam, że jestem fanem tych kosteczek i już nie mogę się doczekać tego teściku. Mam nadzieję, że też czekacie i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak ta kostka prezentuje się w wersji z 2022 roku. Także nie przedłużam, lecimy z teścikiem w terenie, a Was zapraszam do miłego seansu. Dobra, palimy dwie sztuki poisonka naraz.
Piękna.
Wow.
Malusieńka, a piękna.